O.
Ty! Ładnie. Ta paskuda żółto-brązowa? Tak, jedna jedyna.
Ja idę spać.
Po ciemku.
No teraz to będziemy wiele nie widzieć.
Teraz to musisz pokazać P K S. Wycieczka kolejowa P K S.
Ale się oszukałem, bo próbowałem to wsadzić.
To śpimy, dobranoc.
Babciakowi napisz, że...
Babciakowi napisz.
Do niego.
Napisz mu, że jest
Ktoś dzwoni? Klimę sobie puściłem.
Odpalony sprzęt, tak?
Ja to ten jeden z porządniejszy. Ale patrz jak gaśnie, co się dzieje.
Żeby obejrzeć
Tylko chlupie w zbiorniku.
Agregacik piękny.
Romantyka.
Będzie tak ładnie chmury widać.
Tak. I obok jeszcze Halinka w perspektywie.
A tu masz, znaczy, a tu masz ze siokiem.
Patryk, ty już zapomniałeś się upomnieć o odszkodowanie. Dobra.
To po dwanaście zeta wyszło?
Tak.
A nie masz dychy luzem?
Pan nam sprzedał bilet do Katowic, ale przez Katowice nie jedzie. Się jedzie do
Biwakujemy w Trzebini.
Kurde nie.
Co?
Ładne ci dwa złote mi daj. Masz, nie wygłupiaj się.
Nie, nie.
Nie masz, nie rób się.
Jak ja w pociągu będziemy, to będziemy gadać.
Weź. Ale ja już mam na wierzchu.
Schowaj.
Ale masz, nie, nie mam teraz.
Nie.
Weź, chodź, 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 chodź.
Ja też mam na wierzchu.
Masz.
Schowaj to, nie, nie.
No kurde, nie denerwuj mnie. Masz, jeszcze dwa złote. Tak malutko. Załatwiliśmy sprawę. Jeszcze dwa. Bo nie no, bo mam na wierzchu, to mam ten. Potem nie będę miał żadnej tam. Proszę.
O, patrzcie, nasz pociąg stoi, znalazł się.
Idziemy spać.
E, widzę, że ten zjazd rowerowy robią.
Bogdanie, ty będziesz zaraz bioczlowe jakieś środki te nawilżające, no to wiesz.
To co?
Przyda ci się, będziesz miał bez nas. No będziesz potrzebował jakieś te napoje regeneracyjne czy coś. To ci się przyda.
Co, Bogdanie, mówisz?
Ten pan, co chciał złotówkę drożej. To setra.
Widzę, widzę. A myślę, że oni w zmowie są.
Którego to walił? Jeździ go do niego autobus.
A chyba nie.
Jeździ.
<laughs> Na Olkusz?
Nie, autostrada była.
No myślałem, że autostradą przecież.
Kurde, jak coś sobie, jakie
Nie, nie, wygląda czad.
Ale
Ciekawe, kiedy lampki zgaszą w ramach oszczędności. Ale super wygląda z tamtej strony, bo jest taka po łuku właśnie. Czyżby ją już zamkli?
No, ale deszczyk nieźle ciupie. Patrz to, patrz. To temporary railway sta- station.
Spółki Przewozy Regionalne z Krakowa planowy przyjazd pociągu godzina siódma dwanaście z przyczyn technicznych w dniu dzisiejszym został odwołany.
No i co, przepraszam jakieś czy co?
Magiczne słowo, czary mary. Byśmy sobie mogli czekać. Popatrz, się rzadkość restauracyjna, nie barowa. To nie do Warszawy, bo tam się wyśmieje. Same jedynki są.
Patrz ile jedynek.
Jedynka, jedynka. Może pojedziemy? A, bo to śląskie.
Podobno honorują. To z Częstochowy też z Częstochowy, tak.
No, już się poprzebierali po swojemu, nie? Podejdź, zapytaj się, po ile lody.
Pociąg przyspieszony spółki Koleje Śląskie do Wisły Głębce przez Tychy, Pszczynę, Skoczów odjedzie z toru dziewiątego przy peronie pierwszym.
No. Tak, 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 tak.
Z Krakowa do Kołobrzegu.
Aha.
Przez Gliwice, Kędzierzyn-Koźle, Opole, Wrocław, Poznań wjedzie na tor siódmy przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy spółki Koleje Śląskie z Częstochowy do Gliwic wjedzie na tor dziewiąty przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy Koleje Śląskie z Częstochowy do Gliwic wjedzie na tor dziewiąty przy peronie pierwszym.
Kolej szyb... znaczy dużych szybkości. Jedynka pusta, tylko konduktor. Druga jedna osoba. Ja myślę, że kiblem. Skoro tą linię prawie likwidują tam dalej, on na Kluczbork jedzie.
Do Kluczborka podstawia się dziś na tor przy peronie trzecim. Pociąg Regio do Kluczborka podstawia się dziś na tor przy peronie trzecim.